Uwaga, Dialla, Urbański nadchodzi. No dobrze, budeczka jest, proszę uprzejmie, komputer przygotowany. Najpierw wybierzemy oczywiście numer, proszę. No i zobaczymy, co się będzie działo.
Witaj. Dodzwoniłeś się do firmy cyfrowe.pl. Z tej strony Dialla, wirtualna asystentka. Powiedz proszę, w czym mogę Ci pomóc?
Proszę mi powiedzieć, co mam zrobić, jeżeli zapomniałem hasła do swojego panelu logowania.
W panelu logowania znajdziesz opcję Zapomniałem hasła. Na wskazany przy rejestracji adres mailowy zostanie wysłane nowe tymczasowe hasło.
No dobra, a chciałbym jeszcze sprawdzić status mojego zamówienia. To będzie numer 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8.
Przykro mi, ale nie mogę Cię teraz połączyć z wybranym działem. Zapraszamy do kontaktu od poniedziałku do piątku w godzinach od 7:30 do 13:00. W sobotę od 10:00 do 14:00. Jak mogę Ci jeszcze pomóc?
Chciałbym uzyskać informację
Jakiej konkretnie informacji potrzebujesz?
na temat oferty aparatów cyfrowych.
W takim razie łączę z doradcą klienta.
Abonent chwilowo niedostępny. Możesz wysłać mu bezpłatną notkę SMS z twojego numeru telefonu. Aby wysłać wiadomość SMS o treści proszę o pilny kontakt. Wybierz 1. Zadzwonię do ciebie później. Wybierz 2. Odezwij się w wolnej chwili.
Wybrałem jeden.
Notka SMS została wysłana.
Okej.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia. Słuchajcie, wybieramy jeszcze raz numer i podnosimy troszeczkę poprzeczkę, bo coś mi wszystko za dobrze działa, wiecie. To tak nie może być. No nie, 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 nie,
Witaj. Dodzwoniłeś się do firmy cyfrowe.pl. Z tej strony Dialla, wirtualna asystentka. Powiedz proszę, w czym mogę Ci pomóc?
nie. Proszę pani, chciałbym się dowiedzieć, jakie są możliwości wysyłki u was w firmie.
Dostępne w naszym sklepie opcje wysyłki to wysyłka kurierem, dostawa do paczkomatu lub odbiór osobisty.
A jaki jest koszt tej wysyłki?
Koszt wysyłki kurierem wynosi 12 zł, dostawa do paczkomatu kosztuje 10 zł, natomiast odbiór osobisty jest darmowy.
W takim razie chciałbym osobiście podjechać po swoje zamówienie, tylko proszę mi powiedzieć, jaki jest adres państwa firmy.
Siedziba firmy znajduje się pod adresem ulica Łostowicka 25 80 121 Gdańsk. Jak jeszcze mogę Państwu pomóc?
Proszę mnie połączyć jeszcze z panem Bartoszem Wiśniewskim.
W takim razie łączę z działem zwrotów i reklamacji.
No Bartek, odbieraj.
Dzień dobry, Bartłomiej Wiśniewski, serwis cyfrowy.pl, słucham.
Cześć Bartek, Cześć Bartek, Zbyszek Urbański z tej strony.
Halo?
Słuchaj, nic się nie dzieje, ja tylko sprawdzam, jak działa Dialla i działa rewelacyjnie. Chciałem cię tylko pozdrowić i życzyć miłego dnia.
Okej, dzięki śliczne, pozdrawiam, na razie.
No, na razie, cześć. Ja nie lubię takich testów. Nie lubię, kiedy wszystko działa, a tu wszystko działa, no.